A dziś na początek trochę gadek z basenu. Mój kanał to mogę, tak? Chciałem kiedyś zostać sławnym stand-uperem, ale ani sławnym, <laughs> ani stand-uperem nie zostałem. To przynajmniej mogę się poprodukować w moim własnym kanale podróżniczo-rozrywkowym. Ha! Pewnie jesteście zdziwieni, że basen, co? Ja także. Ale jakoś nie mogłem się oprzeć po tym wczorajszym dniu w drodze, kiedy niecałe 200 kilometrów pokonywaliśmy 4 godziny. To naprawdę umęczyło mnie. 4 czy 5 przesiadek. Dala dala, prom, autobus miejski, motocyklista, autobus międzymiastowy, motocyklista. Naprawdę poczułem wczoraj wieczorem przesyt i zdecydowałem się troszeczkę wcześniej na taki dzień restu. Naprawdę, to, że jest klima, ciepła woda, czyściutkie ręczniki, to taki miły dodatek do całej tej podróży. Poza tym nie jestem tu przecież za karę, tak? Dzisiaj zamieniam się zatem we wczasowicza <laughs> z travelera. Zresztą z moją walizką, plecaką walizką na kółkach trudno jest mnie zaliczyć do backpackerów mimo wszystko, chociaż bardzo bym chciał być kojarzony w ten sposób, ale no nie wiem. <laughs> Mam pewne wątpliwości, czy to tak wygląda faktycznie. Ale szczerze mówiąc, fajnie jest czasem wybić się z <clears throat> tych typowych travelerskich norek.
No dobra, to teraz zafunduję nam małą przechadzkę po chyba jednej z głównych ulic, jeśli nie głównej, tego miasteczka Morogoro. To są góry, więc nie ma już takiej spiekoty jak na Zanzibarze. No rondo będzie piękne, ale za jakiś czas. Skusi mnie widok tych górek, więc pójdziemy najpierw tam. Obczajmy, jak to wygląda.
Dzień jak co dzień, a dzisiaj jest niedziela? Chyba tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, już widzę moją kolację. Ja odwalam trochę hamówę idąc środkiem ulicy. Oni wczoraj to mnie przepędzali. Dłużej już nie uda mi się udawać niezniszczalnego, więc zasiadłem w lokalnym bistro. Prawdziwie rodzinny interes. Bo tu widzę, że obsługuje parę osób. Standardowe frytki, kurczak i surówka.
No dobra, jestem taki głodny, że polewam tą miseczkę. Słodkie piciu z trzciny cukrowej. Wysmażone na maksa frytki. No to taka świeża surówka z warzyw po prostu, no tak jak u nas u Chińczyka dostajesz, tylko nie jest ukiszona. Do tego jest ostry sos, z którym na Zanzi się absolutnie nie spotkałem. To jest taki sos ich roboty, bo to nie jest taki kupowany w sklepie z butelki. No i tak, no. Macie drogi hotel, trzeba jeść tanio. Łyżka oczywiście nie jest na wyposażeniu, jest moim łyżkowidelec, jest moim gadżetem turystycznym, z którym się staram nie rozstawać. Mam też tutaj rurkę, ale już dostałem plastikową, więc trudno. Przyczynię się do zaśmiecania planety. I jeszcze ten jeden raz.
Kurczak całkiem smaczny. Zjem nawet kosteczki. Prześliczne rondo z zegarem to zapewne ważny punkt tej miejscowości. Taka nasza rotunda, powiedzmy, w Warszawie. Nie wiem, czy się tu ktoś umawia. Pod zegarem. Spotykajmy się pod zegarem. <clears throat> Ja jeszcze spenetruję jedną uliczkę. No i to tyle tego rekonesansu. Zajrzę jeszcze na to targowisko w poszukiwaniu pysznych warzyw na kolację. No niestety targ okazał się plastikozą i mundurkami dla dzieci, jakimiś ciuchami, no wszystko jest made in China albo jeszcze gorzej. <clears throat> Nie ma tu jakichś super fajnych warzyw niestety, więc muszę poszukać gdzieś indziej. Anyway, no miasteczko, tego się po nim spodziewałem, no jeżeli <clears throat> niczego wybitnego o tym nie piszą w przewodnikach. Ja jeszcze tego poszukam, może coś będzie wyjątkowego, natomiast na pewno warto tu przyjechać, żeby mieć punkt zaczepienia do jeżdżenia w innych kierunkach po prostu.
Yeye kwake sehemu gani?